Trzecią serię lecimy. Druga seria poszła tylko cztery, więc jest kryzys taki mały. Zobaczymy, co będzie teraz, nie?
O tak, o tak, jak ten ptak umieść siebie w chmurach, ja wiem, życie to niczym jest akurat, niech sen się nie przerwie, jak wszystko w nim hula. O tak, o tak, jak ten ptak umieść siebie w chmurach, ja wiem, życie to niczym jest akurat, niech sen się nie przerwie, jak wszystko w nim hula. Miałem sen. Wszystko było tak piękne, tak realne, że przyłożył swą rękę, dotknął, sprawdził, czy prawdziwy obraz wpada do oczu.
Troszkę szybciej zrobiłem, ale tak właściwie mówiąc dalej kryzys, nie?
Wziął, spróbował, zdecydował, tylko poczuł.
Więc
Jestem w niebie, wszystko piękne i jasne.
powinienem po siedem razy to jechać, nie? Ta pierwsza seria albo, albo nie wiem, za szybko się męczę, albo jeszcze jest za mało treningów, nie?
Chmury nad miastem, chmury, które opętały mury skały doliny, dotykając ludzi, zbliżając ich do padliny. Miałem sen, przyjacieli, że dotarłem do celu, że nad lodem niepowodzeń nie spotkałem znów wielu, że wybudowałem dom, nie zabrali mi albumów, że miałem dla dzieci schowane siedlisko.
Albo jestem całkowicie przepalony z treningami, gdyż robię ich zbyt wiele. A więc szybkie pozdro, elo.